Ewangelia najbliższej niedzieli przypomina nam, że życie na ziemi jest oczekiwaniem na nowe przyjście Pana. Dzięki wierze chrześcijanin ma całkowitą pewność odnośnie obietnic Chrystusa. Wiara pozwala nam poznać w sposób pewny dwie podstawowe prawdy ludzkiego życia. Zostaliśmy przeznaczeni do nieba i wszystko inne winno być podporządkowane temu najwyższemu celowi. Natomiast Jezus chce nam pomóc je osiągnąć. Nic nie powinno nas zniechęcać w drodze do świętości, ponieważ opieramy się na trzech prawdach. Bóg jest wszechmogący, Bóg niezmiernie mnie kocha i Bóg jest wierny obietnicom. I jest On Bogiem miłosierdzia, który rozbudza we mnie ufność, dlatego nie czuję się sam, ani bezużyteczny, ani porzucony, ale włączony w plan zbawienia, który spełni się pewnego dnia w raju. Dobroć Boża, mądrość i wszechmoc stanowią mocny fundament ludzkiej nadziei. Pan Bóg jest wszechmogący. Wszystko mu podlega. Siły przyrody, zdrowie i choroba, niebo i ziemia. I wszystko z Jego woli ma służyć zbawieniu mojej duszy i wszystkich ludzi. Wszystko jest dla dobra każdego z Jego dzieci, również tych, które czują się same i opuszczone. Moc Boża oddaje się w służbę zbawieniu i uświęceniu ludzi. Jedynie nadużywanie wolności może udaremnić te Boże środki. Ale zawsze możliwe jest pozostawienie otwartych drzwi nadziei. Pan Bóg jest wszechmogący, jest naszym Ojcem i naszą miłością. Kocha mnie niezmiernie, jakbym był Jego jedynym dzieckiem. Nigdy mnie nie opuszcza w moim pielgrzymowaniu po ziemi. Szuka mnie, kiedy z własnej winy zagubię się. Kocha mnie czynami, kierując wszystkim dla dobra mojej duszy. Miłość ojcowska i macierzyńska przy całej swojej atrakcyjności i głębi jest tylko bladym odbiciem miłości Bożej. Bóg jest wierny swoim obietnicom pomimo naszych odstępstw, zdrad, niewierności i braku odpowiedzi na Boże wymagania. On nigdy nas nie zawodzi, nigdy nie jest z nami zmęczony i ma nieskończoną cierpliwość wobec każdego z nas. W czasie naszej wędrówki po ziemi nikogo nie opuszcza, nikogo nie uważa za straconego. Bóg jest zawsze jak ojciec syna marnotrawnego. Codziennie wychodzi z niecierpliwością, by się przekonać, czy nie widać z daleka jego syna i dla powracającego syna ma przygotowaną ucztę. Pan czeka na nasze szczere nawrócenie i coraz bardziej wielkoduszną odpowiedź na jego łaski. Spodziewa się, że będziemy czuwać i nie zaśniemy w opieszałości, że zawsze będziemy czujni. Czekanie jest ściśle związane z czuwaniem serca, ponieważ w znacznej mierze zależy od miłości.
Jezus wzywa nas, abyśmy czuwali, ponieważ nieprzyjaciel zawsze się czai i nie odpoczywa, a miłość nigdy nie śpi. W Ewangelii na najbliższą niedzielę Jezus przestrzega nas. Niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie. A wy bądźcie podobni do ludzi oczekujących swego Pana, kiedy z uczty weselnej powróci, aby mu zaraz otworzyć, gdy nadejdzie i zakołacze. Żydzi nosili wówczas obszerne suknie i żeby móc iść lub pracować, przewiązywali się pasem. Przepasywać się oznaczało w przenośni przygotować się do wykonania jakiejś pracy, do wyruszenia w drogę, przystąpienia do walki. Podobnie trzymanie zapalonych lamp oznacza postawę czuwania lub oczekiwania na czyjeś przyjście. Kiedy Pan przybędzie na końcu naszego życia, winien nas zastać przygotowanych i czuwających, jakby w dzień. Powinien nas zastać zaangażowanych w służbie miłości. To znaczy, że winniśmy czynić świat bardziej sprawiedliwym, bardziej ludzkim, bardziej chrześcijańskim. Będziemy czujni w miłości i dalecy od opieszałości i grzechu, jeżeli będziemy zachowywać wierność w małych rzeczach, które składają się na dzień powszedni. Jeżeli będziemy zwracać uwagę na te drobne sprawy w codziennym rachunku sumienia, łatwo zauważymy znaki, które wskazują drogę i przyczyny możliwych błędów. Drobne rzeczy są przedsionkiem rzeczy wielkich, a czujna miłość karmi się rzeczami małymi. Ten, kto zaniedbuje rzeczy zdawałoby się bez znaczenia, popada w bardzo wielką pokusę. Jeśli będziemy wierni w małych rzeczach, będziemy przepasani i przebudzeni. Będziemy czuwać na przyjście Pana. Nasze życie będzie polegać na radosnym oczekiwaniu przy równoczesnym wykonywaniu z radością zadań, które nasz Bóg powierzył nam w świecie. Wówczas zrozumiemy dogłębnie słowa Jezusa. Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie. Zaprawdę powiadam wam, przepaszę się i każe im zasiąść do stołu, a obchodząc będzie im usługiwał. A On przybędzie. Zatem nie przestawajmy czuwać.